Witajcie. Na naszym kanale co chwilę pojawiają się różne ciekawe i nietypowe rozwiązania. Dziś pokażemy Wam, jak jeszcze bardziej wykorzystać słuchawki Bluetooth. Czy wiecie, że pod słuchawki Bluetooth możecie podłączyć dowolne źródło dźwięku? Także analogowe i z urządzeń, które nie posiadają obsługi Bluetooth. Możemy na przykład podłączyć dźwięk ze starego telewizora czy radia. Możemy też podłączyć dźwięk ze starego Discmana albo MP3. Przedstawiam Wam kolejne bardzo ciekawe urządzonko. Co to takiego? To nadajnik oraz odbiornik Bluetooth w jednym. Urządzenie to jest bardzo tanie i bardzo dobrej jakości, a to ze względu na przesyłanie dźwięków stereo. Podobne urządzenia niestety nie oferują już tej opcji. A tutaj za niecałe 20 zł mamy super urządzonko, które pozwala przesłać dźwięk bezprzewodowo na różne sposoby. Po pierwsze, możemy przesłać dźwięk analogowy z urządzeń, które nie posiadają nadajnika Bluetooth, przesłać go możemy do słuchawek Bluetooth. Co jeszcze? Możemy także przerobić zwykłe słuchawki na słuchawki bezprzewodowe, wówczas przełączamy się w tryb odbioru i podpinamy nasze słuchawki do tego urządzonka. Jest to bardzo praktyczne rozwiązanie i bardzo przydatne, które polecam. Na naszym kanale tylko takie super rzeczy zobaczycie.